Witam, witam, Łopaben, zapraszam na kanał. Właśnie zjadłem obiad, Łopaben. Idę teraz widzowie do piwnicy. Zobacz, widzowie na piecu. Łopaben, jest pięknie. Zobaczymy na podajnik. No. Jeszcze jest, widzowie, tego typu. Jak widzicie, tutaj jest, widzowie, sterownik. Temperatura jest ustawiona na pięćdziesiąt. <clears throat> Jak widzicie, widzowie, o, ręczno tego, o, jak widzicie, teraz pokażę wam, o, dmuchawę włączyłem. O, widzicie? Włączyłem dmuchawę, bo to jest praca ręczna, widzowie. Na kat. Jak widzicie, praca ręczna. Widzowie, tylko tutaj muszę, o. Mhm. Puszczę podajnik, żeby podał podajnik trochę, bo słychać, jak podajnik działa. O kurde, bo się zawadziłem, czy... O. No dzisiaj to nie wiem, zobaczę, czy dzisiaj będę musiał dokładać do podajnika, do podajnika, czy nie, to dopiero wieczorkiem przed spaniem moim. O, jak widzicie, podajnik daje, czyli inaczej paliwo, widzowie.
Zmienię, widzowie, temperaturę, bo jest, jest niepotrzebna taka e, widzowie, temperatura, tylko muszę poczekać jak z pracy ręczne na automat, bo jest praca ręczna, pokazuję wam się, i praca automatyczna. Teraz przestawiam sobie, widzowie, temperaturę pieca. No jeszcze tam na podaniku podam, żeby było więcej, bo to bardzo ważne jest, widzowie. Tutaj jest wszystko opisane, jak poustawiać, co jak, jak widzicie, proporcje, widzowie, tego pieca. Trochę trzeba było się, <clears throat> widzowie, pomęczyć, widzowie. Pięknie. No, dzisiaj to jak tego, to dzisiaj już będziemy ruszać z, z tego wszystkiego. Tego, no zobaczę pod, pod wieczór po streamie, widzowie, to po prostu <clears throat> zobaczę. Jak jutro na piątą, to muszę chociaż wsypać cztery wory tego groszku. Jak widzicie, tu wszystko o, macie opisane. Tutaj wszystko jest tak. O, jak przytrzymam, widzowie, to będzie mi migać. O, trochę trzeba było pokombinować, widzowie. Naprawdę. No. Ja też, widzowie, powiem wam, że nie mogłem tutaj z tym piecem dać radę. Widzowie, powiem wam naprawdę, ale <clears throat> powiem, że Musiałem się namęczyć, widzowie. Zobaczę wieczorkiem przed spaniem, widzowie. Ile zjedzie, widzowie. Jak jest ta mniej, mniejsza temperatura, widzowie, to inaczej będzie też y, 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 działało. Inaczej będzie po prostu, y, jak się mówi, nie będzie pobierało tyle. Dobrze. Tutaj jest pusto. Dobra, niech to zejdzie. Zobaczę, czy ciepłe. O, cieplutkie. Łoba będę tego typu. Tutaj jest dmuchawa. Tego typu. Muszę przestawić trochę. Powiem wam. Zaraz zobaczę. Ręczna robota tego. Zobaczę, bo tym otwieram ten, to ten po, dmuchawa będzie po całości dmuchała. Jest już w podaniu tam. O, widzicie, jak się rozgrzewa? Tego typu. O! Jak widzicie. No dobra, zapraszam na kanał tego typu. A ja zmykam, widzowie. Tego typu ja sobie muszę przygotować sobie dwa, cztery worki na wieczór. Łobaben. Muszę sobie przygotować. Zapraszam tego typu. Trzymajcie się, widzimy się wieczorem na streamie. Tego typu łobaben, tego typu.